Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać? TV.
Super.
O Jezu kochany. Na YouTube'a ją wrzucamy.
Mistrzostwo świata. Zatkamy, zatkamy.
Chcesz chodzić do przedszkola niepublicznego pewnie, na pewno, tak sądzę. Aha. Zostańcie tutaj dzieciaczki, ładnie. Wszystkie koło tablicy, ładnie, pięknie. Pięknie, pięknie. O.
Motorem, to chodź, chodź, chodź. Podnieś sobie motorkiem. Ja zaraz... Musisz na mnie poczekać, poczekaj.
Park miejski, plac zabaw, wokół kraczą gawrony, a przed naszą kamerą, kamerą telewizji Co słychać, trzy panie, które są między innymi nadawcami listu do pary prezydenckiej w sprawie oświatowej, w sprawie przedszkoli. Panie nie zgadzają się, żeby obowiązywało nowe prawo i namawiają parę prezydencką, a szczególnie pana prezydenta, by tego prawa nie podpisywał. Dlaczego?
Chcemy równości praw dla naszych dzieci, jak również dofinansowania, aby te dzieci nasze mogły uczęszczać tak samo jak dzieci w przedszkolach samorządowych, na takich samych prawach i z takim samym dofinansowaniem.
Czy wasze dzieci nie są gorsze od tych z przedszkoli samorządowych?
Absolutnie. Absolutnie.
Pani oczywiście ma dziecko w przedszkolu niepublicznym, ponieważ nie mogło się dostać do przedszkola samorządowego.
Dokładnie.
Ale gdyby było dużo miejsc w jednym i w drugich, to też by pani miała dziecko w samorządowym czy w niepublicznym? W tańszym.
Ja bym puściła tam, gdzie jest taniej.
Czyli jest niebezpieczeństwo, że przedszkola tańsze, czyli samorządowe, będą miały fory, jeśli chodzi o sprawy finansowe, tak?
Jeśli będą takie same ceny, to będą rodzice puszczać tam, gdzie jest bliżej.
Aha.
To przedszkole jest dla mnie najbliżej i to tu chciałam dziecko puścić.
Rozumiem. Wygodnie.
I chciałaby pani, żeby jednym i drugim były podobne ceny usług przedszkolnych.
Dokładnie. O to chodzi rodzicom.
Czy pani myśli tak samo?
Oczywiście, zgadzam się jak najbardziej, dlatego zastanawiamy się, dlaczego jest taka dyskryminacja. Przecież w Mińsku mamy 900 przedszkoli publicznych, 900 prywatnych. W zasadzie nie wiemy, dlaczego jest to tak skonstruowane, że rodzice, że dzieci z tych przedszkoli prywatnych będą dyskryminowani, dlaczego będą płacić dużo więcej z tej racji, że tylko te placówki samorządowe będą dofinansowywane.
Tak. Zapytamy jeszcze panią.
Tak, absolutnie zgadzam się ze wszystkim i uważam, że całkowite, to jest w ogóle nie do pomyślenia, że tak się dzieje, tak? Żeby dyskryminować dzieci, tak, jeżeli tak by było, jeżeli by obowiązywało, ponieważ no, nasze dzieci naprawdę nie są gorsze.
Czy jeśli by to prawo było obowiązujące? Zwało, tak?
Mój syn ma na przykład teraz 4 lata i jest takim rocznikiem, gdzie jest bardzo, bardzo dużo dzieci.
Tak.
Bardzo dużo dzieci rodziło się w tym czasie i było naprawdę bardzo ciężko dostać się do państwowego przedszkola, ponieważ składaliśmy, próbowaliśmy z mężem i było około 20 dzieci na jedno miejsce.
Ale nawet gdyby był wybór, to pani by wybrała to lepsze, bliższe i niezależnie czy ono jest samorządowe, czy niepubliczne.
Tak, tak, jeżeli by było tańsze.
Czyli miejmy wolny wybór, prawda?
Tak, oczywiście.
W tym momencie państwo polskie po podpisaniu tej ustawy daje nierówny wybór, prawda? Nierówne szanse.
Oczywiście, że tak. To jest dyskryminacja całkowita dla dzieci.
Proszę się wobec tego od pani zacznie przedstawić.
Sylwia Nowak.
Anna Milewska.
Ewelina Bandy.
Bardzo paniom dziękuję. No i życzę, żeby te wszystkie podpisy, które tutaj zobaczymy teraz, dotarły do rąk pary prezydencji, a szczególnie pana prezydenta.
Bardzo byśmy sobie tego życzyły.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dzień dobry Państwu serdecznie. Chciałbym poinformować, że Mińsk Mazowiecki jest pierwszym miastem w Polsce, które rozpoczyna akcję pisania listów do prezydenta Rzeczypospolitej. Przyłączcie się również, piszcie maile, działajcie, by nie dzielić państwa polskiego na dwie grupy, przywilejowaną i nieprzywilejowaną, niepubliczną.
Ale to chyba nie pierwszy, panie Darku, podział, prawda?
Nie pierwszy i nie ostatni i będziemy się sprzeciwiać, tak jak zawsze to robiliśmy od 23 lat, panie redaktorze.
I chyba nie ostatni. Ale my będziemy się sprzeciwiać. I słusznie.
I słusznie.
I słusznie. Jest z nami radny Robert Ślusarczyk. Panie radny, co pan tu robi, panie radny?
Witam serdecznie. No, zwróciłem uwagę na tą inicjatywę właścicieli niepublicznych przedszkoli.
Przedszkoli, tak?
Wiem, dlaczego są, znaczy domyślam się, dlaczego są niezadowoleni. No, przez 2 lata będą pominięci w dopłatach do jednej godziny, czyli 2 złote, do 2 złotych.
Tak.
No.
A miasto nie może tego prawa zmienić? Oczywiście nie może, bo to prawo będzie wyższego rzędu, tak?
To jest prawo wyższego rzędu. No, podejrzewam, że nie będzie takiej propozycji, aby dopłacać jeszcze przed tymi 2 latami, czyli Czyli teraz właściwie, bo ta nowela zostanie podpisana przez prezydenta, jak wiemy, w środę.
No proszę mi powiedzieć, burmistrz będzie budował nowe przedszkole, czy nie?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
Aha, a wy się zgodzicie na to?
No tak, oczywiście, jak najbardziej.
Aha, jesteście za budową nowego przedszkola.
No, trudno mówić nie w tym wypadku.
No właśnie. Trudno w tym wypadku być nie, bo to jest na rzecz naszych dzieci, prawda?
Tak, tak, oczywiście, jak najbardziej.
Ale nie wszystkie mają jednakowe szanse.
No nie, no mamy, przypomnijmy, że mamy 900 miejsc
Poza przedszkolami samorządowymi.
poza publicznymi, jak najbardziej tak. No wiemy, jaka jest sytuacja w tej chwili, jest coraz mniej tych dzieci, więc podejrzewam, że będzie no, nierówna walka, że będziemy mieli do czynienia z nierówną walką i tą walkę mogą niestety, ale też przegrać przedszkola niepubliczne. A jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, no przecież po 2 latach oczywiście te dopłaty mogą być, ale nie ma gwarancji, że wszyscy będą mieli, panie redaktorze, bo być może się okazać tak, że organ prowadzący nie zgodzi się na dofinansowanie na przykład jakiegoś przedszkola.
Tak. Bo taka sytuacja może powstać.
Może taka sytuacja może być, może mieć miejsce. Rozporządzenia jeszcze nie ma, do tej opisowego rozporządzenia tej ustawy jeszcze nie ma. A więc tak może być konkurs, może ktoś ten konkurs wygrać, a może nie, na to dofinansowanie, więc nic nie jest pewnego.
No właśnie, walczmy więc. Jest z nami oczywiście jeszcze radny Daniel Milewski z powiatu. Powiat nie prowadzi przedszkoli, panie radny. Więc co pan tu robi?
Szanowni Państwo, no, znaczy ja będę zawsze tam, gdzie prawa człowieka są łamane, tak? Jeżeli mamy w Mińsku 900 miejsc w przedszkolach publicznych i 900 miejsc w przedszkolach niepublicznych, no to dlaczego połowa rodziców w tym mieście ma być dyskryminowana?
Aha.
Dlaczego ma płacić wyższy haracz, tak? No tak nie może być, dlatego tutaj jestem, dlatego wspieram tę akcję.
Czyli wszystkie akcje pro publico bono pan radny wspiera.
Wszystkie akcje, które posłużą temu, że będzie chociaż odrobinę lepiej.
Dziękuję serdecznie, dziękuję.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?